Witaj, twórczyni swojego życia, w kolejnym odcinku podcastu. Cieszę się niezmiernie, że tutaj jesteś. Jeśli jesteś tu przypadkiem, a wiesz dobrze, że nie ma przypadków, to ja nazywam się Ewelina Rusnak, jestem terapeutką holistyczną. Pracuję na głębokich poziomach podświadomości, pracuję z energią i daję narzędzia, wsparcie, prowadzenie świadomym kobietom, które są gotowe, by stanąć do siebie, by uzdrowić to, co jest do uzdrowienia, bo chcą, pragną mieć harmonijne życie i osiągać w swoim życiu sukcesy na wszystkich poziomach swojego istnienia. Dzisiaj przychodzę z takim tematem, który ostatnio poruszałam właśnie na swoim Instagramie, czyli o tym, że partner jest naszym lustrem. I dzisiaj właśnie trochę więcej o tym lustrze będzie, tak żebyś mogła to poczuć, żebyś mogła to zrozumieć, żebyś dostała wiedzę, jak to funkcjonuje i żebyś mogła też zobaczyć, gdzie to pracuje u Ciebie. Cokolwiek się będzie pojawiało w trakcie słuchania, oddychaj. Niech to się transformuje. Można powiedzieć, że wyróżniamy trzy rodzaje luster, czyli osoby, które spotykamy w swoim życiu, a że teraz rozmawiamy o relacjach partnerskich, to partnerzy, których spotykamy w życiu, jak lustro odbijają nam to, co jest w nas, nasze podświadome programy. I dzięki im za to, że właśnie mamy do nich dostęp, że możemy je zobaczyć, że możemy je poczuć i one są tak naprawdę na wyciągnięcie naszej ręki, gdy już jesteśmy świadome tego, że tak jest, że świat jest naszym lustrem, a ludzie są małymi lusterkami. I partner jest takim naszym lustrem.
I teraz mamy te trzy rodzaje luster i będę tutaj podawać przykłady swoje lub z sesji, żebyś mogła zobaczyć właśnie, jak to działa, jak to się może przejawiać, jak to się może objawiać. Pierwsze lustro jest wtedy, kiedy zachowanie naszego partnera wzbudza w nas jakieś emocje, złość. Zazwyczaj to jest złość, zazwyczaj to jest taka frustracja, poddenerwowanie. Pamiętaj, to jest ważne, żebym ja to powiedziała, że to, co Cię dotyka, czyli wywołuje emocje, to jest informacja dla Ciebie, że to Cię dotyczy. Dlatego, jeżeli jesteś w relacji, która w jakiś sposób wywołuje u Ciebie ból, cierpienie, poczucie winy, smutek, żal, niepewność, to wiesz, że to jest o Tobie. I co jest ważne? Ważne jest to, żeby nie uciekać od razu z relacji, żeby jej nie zakańczać. Oczywiście, jeżeli w tej relacji jesteś bezpieczna, czyli Twojemu życiu nic nie grozi, bo to jest właśnie to lustro, dzięki któremu dostajesz informację o tym, co jest w tobie do uzdrowienia. Jeżeli bez świadomości wyjdziesz z relacji, to każda inna relacja, być może z kolejnym partnerem, być może z szefem, być może z przyjaciółką, będzie i tak ci to pokazywać i zazwyczaj to pokazywanie jest mocniejsze i bardziej bolesne. Więc to jest bardzo ważne, żebyś miała tego świadomość, że to domaga się uzdrowienia. I to jest Twoja robota. Więc to pierwsze lustro, czyli to, co nas złości, frustruje, to, o co się czepiamy często naszych partnerów, jest właśnie informacją o tym, czego Ty nie robisz lub co Ty robisz. I teraz podam Ci przykład takich luster właśnie w mojej relacji z moim mężem. Pierwsze lustro, można by było powiedzieć pozytywne. Mega mnie denerwowało i mega mnie irytowało to, że widziałam, że mój mąż ma niesamowity potencjał, że jest zajebiście mądrym człowiekiem, wszechstronnym, utalentowanym i zarabia nieadekwatne pieniądze. Że w ogóle to się nie przekłada na jego karierę, na jego zarabianie, na jego spełnienie, na nic. Że pracuje poniżej możliwości, że zarabia poniżej możliwości. I to mnie bardzo denerwowało.
I pokazywał mi tym, że ja mam tak samo, że ja robię tak samo, że nie wykorzystuję swojego potencjału, że go nie widzę, że go nie doceniam, nie wyceniam, że zgadzam się na poniżej moich możliwości. I jestem mu za to ogromnie wdzięczna. Dziś już wiem, że ten program poniżej możliwości dostałam od rodziców w prezencie. Więc to było takie pierwsze lustro. Drugie lustro to było o granicach. Tych luster było bardzo wiele, ja dzisiaj nie wymienię wszystkich. Powiem Ci o takich, które czuję, że są ważne, żebym tutaj powiedziała dzisiaj, teraz. Drugie lustro było o granicach, o tym, że mój mąż nie stawia granic. Że ktoś czym zadzwoni, on leci i robi. Że wszystkim pomaga, wszystkim załatwia. I na końcu zostajemy my, jako rodzina, jako nasze sprawy, jako nasze dobro, nasze finanse. Niesamowicie mnie to denerwowało. I pokazywał mi, że ja właśnie też robię to samo, że ciągle inni są ważniejsi, że w moich myślach inni zajmują 90% moich myśli. Że jak zaczęłam to zauważać, ile w ciągu dnia moich myśli obraca się wokół innych ludzi i tam nie ma mnie, to byłam w szoku, że dużo robię dla innych, że jak ktoś coś potrzebuje, to ja lecę i załatwiam. To właśnie on mi pokazywał. Ja robiłam to samo, co on. I dlatego mnie to tak denerwowało. Trzecim lustrem była moja irytacja i wkurw, <laughs> kiedy potrafił się w ciągu dnia położyć do łóżka. Gdy zajmował się dziećmi, nie robił nic innego, tylko zajmował się dziećmi i stos talerzy leżał przy zlewie, rzeczy były porozrzucane, zabawki były porozrzucane. Nie sprzątał, nie ogarniał. I też dawał sobie odpoczynek. I to mi pokazywało, czego ja nie robię, a bardzo chcę. Czyli, że ja też chcę spędzać czas z moimi dziećmi, gdzie moja uwaga jest w 100% na nich skupiona i nie robię 10 rzeczy obok tego. Że ja też chcę odpocząć, że ja tak bardzo potrzebuję odpoczynku, ale nie potrafię sobie go dać i go sobie nie daję. Na tamten moment to się oczywiście zmieniło. Więc to było takie kolejne lustro, które on mi pokazywał.
Poczuj sobie teraz, gdzie Twój partner najbardziej Cię denerwuje, irytuje, jakie jego zachowanie. I sprawdź sobie, na ile to jest o Tobie. Już czas, już możesz to zobaczyć. Drugie lustro to jest lustro, w którym zachowanie naszego partnera przypomina nam kogoś z naszego dzieciństwa. I to może być rodzic, może być inny dorosły, opiekun, nauczyciel, może koleżanka z liceum. Najczęściej to są nasi rodzice, no bo jednak tutaj kumuluje się najwięcej emocji, natomiast tak napominam, że mogą być to też inne osoby. U mnie dużą rolę w moim życiu odegrała babcia, dlatego że od 7 roku ona mnie wychowywała, więc w moich procesach było jej dużo. I takim jednym z zachowań Tomka, które przypominało mi babcię, to było jego niezadowolenie. I to takie niezadowolenie, którego nie jesteś w stanie <laughs> zadowolić, nie jesteś w stanie wypełnić. Takie, że choćbyś stała na głowie, klaskała uszami i jeszcze przy tym zrobiła creme brûlée, to on i tak nie będzie zadowolony. I on mi w tych sytuacjach pokazywał moją babcię, że ta rana, to, że ja nie byłam w stanie jej zadowolić, mimo tego, że byłam najlepszą uczennicą, że byłam wzorowa, że miałam średnią 5,8, poczuj to, średnia 5,8. Nie dlatego, że się uczyłam, że byłam kujonem, ja byłam zdolna i jestem zdolna do dziś. Ona i tak widziała we mnie negatywy, ona i tak potrafiła mi powiedzieć, że ja nic w życiu nie osiągnę. Była wiecznie niezadowolona i nie do nakarmienia. Więc Tomek mi ją wybitnie pokazywał. Takim lustrem też, które mi pokazywał Tomek, było lustro dotyczące finansów. Czyli tego, że na przykład nie mieliśmy pieniędzy, albo on tych pieniędzy do domu nie przynosił. No i to było o moim tacie, który nie płacił alimentów. Nie dawał pieniędzy na życie. Obiecywał różne rzeczy mi czy mojej mamie, I tych obietnic nie dotrzymywał. I dokładnie to samo mówił Tomek. Zarobię tyle i tyle, przyniosę tyle i tyle, będę miał jutro pieniądze. Nie było. Pamiętam, jak mnie to raniło, te niedotrzymane obietnice, nie tylko finansowe, ale coś, na co się umawialiśmy. Nie. Dzisiaj już wiem, że to nie było o Tomku, tylko o moich ranach. A że się idealnie dobraliśmy pod względem programów, przekonań i ran, no to doskonale mi to pokazywał. Trzecie lustro to jest lustro, które jest najtrudniejsze do wychwycenia. Dlatego, że nie jest takie oczywiste, nie jest takie 1 do 1. Tylko jest bardziej o emocjach, które dana osoba w nas wywołuje, ale które nie są w ogóle związane z daną sytuacją. I tutaj posłużę się przykładem z sesji. Nie będę wchodzić w szczegóły, ale pokażę mechanizm, że miałam kobietę na sesji, która prowadziła biznes, zarabiała świetne pieniądze, ale z tych pieniędzy niedużo jej zostawało. I zawsze przychodził taki moment, w którym musiała iść do męża po pieniądze. I w tym momencie, kiedy ona szła po te pieniądze, on ją upokarzał. Słownie, naśmiewając się, dogadując. I gdy weszliśmy głęboko w podświadomość, okazało się, że te emocje są połączone z sytuacją, która jest kotwicą. I ta sytuacja dotyczyła wydarzenia z dzieciństwa, gdzie ona próbowała ogarnąć prostą rzecz. Taką dziecięcą rzecz związaną z ubraniem się. I rodzice jej nie pomogli, tylko się z niej śmiali. I to zapisało się tak mocno, ten wstyd, to upokorzenie zapisało się tak mocno, że objawiało się w ważnej dla niej przestrzeni, którą był jej biznes i pieniądze. Bo chciała być niezależna. Chciała dawać radę. Tak jak wtedy, ubierając się, chciała dawać radę. I nie było wsparcia. Wtedy, kiedy się to nie udawało. Więc automatycznie musiała tracić pieniądze, by doprowadzić się do takiej sytuacji, w której będzie odczuwać ten wstyd i upokorzenie. W momencie, kiedy to uwolniłyśmy, Korek finansowy odpadł. Przepływy finansowe wzrosły. Ma pieniądze, pieniądze jej zostają, pieniądze są w jej życiu. I już nie musi tego doświadczać. I to jest właśnie praca z lustrami, która jest niesamowicie transformująca, niesamowicie głęboka. Jest fantastyczna i bardzo ciekawa. Bardzo ciekawa. Także tak to wygląda. Jeżeli temat Cię zainteresował, jeżeli czujesz i Twoje ciało Ci pokazuje, że chcesz więcej, że to jest ten czas, że jesteś gotowa, jest tam mobilizacja do tego, by uzdrowić, uwolnić to, co jest do uwolnienia, byś mogła cieszyć się fantastyczną relacją w bliskości, w uważności, w połączeniu, w szacunku. To zapraszam Cię do moich dwóch przestrzeni. Pierwsza z nich to są indywidualne, transformujące sesje 1 na 1. Bardzo głęboka praca. Bardzo głęboka i bardzo uwalniająca, transformująca, cudowna. Drugą moją przestrzenią jest Masterclass. Fantastyczny, bo już czuję jego energię, bo jestem w przygotowaniu do niego. Otwórz się na zdrowe relacje, czyli znajdź i uwolnij te blokady, byś mogła budować zdrowe, dobre relacje partnerskie. Jeżeli słuchasz tego podcastu po tym, jak ten masterclass się odbył, bo jego data to jest 6 sierpnia 2024, to zajrzyj do opisu, bo na pewno jest tam link, gdzie możesz uzyskać dostęp i przejść przez tą transformację w swoim czasie i w swojej przestrzeni. Do tego Cię zapraszam i do usłyszenia za tydzień. Będzie mi niesamowicie miło, jeżeli się do mnie odezwiesz na Instagramie, napiszesz do mnie, co przez Ciebie przepłynęło. Ogromnie się cieszę na każdą Twoją wiadomość, na każdą Waszą wiadomość, bo jesteście cudowne i takich kobiet potrzebuje ten świat. Idziemy po swoje, po najlepsze, po własne życie.